Pokażemy teraz stosunkowo często używaną funkcjonalność, czyli dodawanie znaku wodnego do zdjęć podczas eksportu. Rozpoczniemy od zaznaczenia jakiegoś zakresu, trzymając wciśnięty klawisz Shift. Użyjemy teraz przycisku Eksport. Pamiętajmy o tym, że możemy zastosować preset. Może wybierzemy tą pozycję katalog eksport, rozmiar oryginalny, rozmiar bez zmian. Czyli tutaj mamy załadowany konkretny katalog docelowy, nie będziemy zmieniali nazw plików. Nas interesuje opcja dodawania znaku wodnego. W tym celu zaznaczamy pozycję Watermark i rozwijamy tę listę. Teraz wybieramy drugą pozycję, edytuj znak wodny. Otwarte zostanie kolejne okienko. Zauważmy, że możemy teraz użyć tych strzałek, aby obejrzeć podgląd naszego znaku wodnego na tle innego zdjęcia z eksportowanego zestawu. W tym okienku w lewym dolnym rogu wpisujemy treść. Zauważmy, że teraz zaznaczona jest opcja tekst. Jeśli chcemy stworzyć graficzny znak wodny, czyli dodać tutaj jakiś obrazek, to oczywiście musimy zaznaczyć opcję Graphic. Teraz pojawi się okno importu pliku. Nie będziemy takiego pliku dodawali, klikniemy na przycisku anuluj, tworzymy prosty tekstowy znak wodny. Najpierw zmodyfikujemy jego treść. Wstawimy sobie znaczek copyright. W systemie Windows możemy przytrzymać klawisz Alt, lewy Alt i wprowadzamy następującą kombinację 0169. Teraz puszczamy lewy Alt, rzeczywiście wstawiony został znaczek copyright. Następnie wprowadzamy informację o autorze, w tym wypadku strefa kursów. Zauważmy, że tutaj po stronie prawej możemy zmodyfikować różnego rodzaju opcje. Ten tekst w okienku edycyjnym możemy zaznaczyć, możemy wybrać inną czcionkę, możemy wybrać inny styl czcionki, dowolnie także możemy manipulować wyrównaniem tekstu oraz jego kolorem. W tym wypadku kolor biały zapewni nam stosunkowo dobrą czytelność. Domyślnie włączona jest opcja Shadow, która pozwoli nam wprowadzić cień. Ten cień w tej chwili jest słabo widoczny, właściwie nie będzie nam potrzebny, możemy tą opcję odznaczyć. Możemy także modyfikować takie efekty jak opacity, czyli krycie naszego znaku wodnego. Dodatkowo możemy go przeskalować, dowolnie powiększać i pomniejszać. Ewentualnie możemy użyć opcji Fit albo Fill, aby uzyskać różnego rodzaju dopasowanie. Powiększmy sobie minimalnie i popatrzmy jeszcze na pozycję Inset. Tutaj możemy zmienić położenie. Horizontal, czyli zmiana położenia w płaszczyźnie poziomej, vertical to oczywiście zmiana położenia w płaszczyźnie pionowej. Tutaj przywrócimy sobie wartość 0. Ewentualnie możemy jeszcze użyć tej opcji na dole, aby umieścić go w innym narożniku, na środku zdjęcia oraz możemy opcjonalnie obrócić o 90 stopni. Zostawimy ten znak wodny w obecnej formie. Klikniemy teraz na przycisku Save. Będziemy musieli nadać mu jakąś nazwę, czyli tworzymy preset znaku wodnego.
Wprowadzimy sobie coś takiego, znak wodny SK, czyli skrót od strefa kursów. Potwierdzamy, klikając na przycisku Create. Zaznaczyliśmy opcję Watermark. Wcześniej przeznaczyliśmy do eksportu kilka zdjęć. Czyli możemy teraz kliknąć na przycisku Eksport, aby wszystkie wprowadzone dotychczas zmiany zatwierdzić. Jak wyraźnie widzimy w lewym górnym rogu, eksport został ukończony. Na koniec tego rozdziału przejdziemy jeszcze na chwilkę do katalogu, w którym zapisaliśmy nasze wyeksportowane pliki. Otwórzmy jakieś zdjęcie, no i wyraźnie widoczny jest znak wodny, który przed chwilą dodaliśmy. Oczywiście ten znak wodny został wprowadzony do wszystkich wyeksportowanych przed chwilą zdjęć.